Leo! Ginny!
Tak? E, co?
Wiedziałam! Wchodziliście do pokoju!
Nie.
Amelko, ona sama uciekła, to nie nasza wina!
Kto uciekł?
Ta szalona babcia!
Kto?
W pokoju była jakaś straszna starsza pani. Rzuciliśmy tylko okiem, a ona uciekła.
A ja was prosiłam! Jak długo to ukrywacie?
No, dwie godziny.
Dwie godziny? Żartujecie sobie?
Amelka, e, no, no nie złość się.
Tak, teraz znajdziemy tą babcię i zwrócimy ją na miejsce.
Próbowaliśmy.
Idziemy, potrzebujemy planu. Powiedzcie, jak ona wygląda?
No, jest przerażająca. Taka straszna kobieta z bagien.
Rozumiem. Gdzie ją ostatni raz widzieliście?
Była w kuchni, kiedy naprawiałaś telewizor.
Była tutaj, a wy nic nie powiedzieliście?
Leo nie chciał, żebyś była zła.
A, a, a Ginny?
Stop! Żadnych kłótni, dopóki nie znajdziemy babci! Czy ona rozmawiała z wami?
Milczała.
Jacy jesteście nieodpowiedzialni! Martwiłam się o was, zniszczyłam sobie włosy!
Amelko, przykro nam, tak nam wstyd.
Dobra, chodźmy poszukać babci. Idziemy, Leo.
Jakby zapadła się pod ziemię.
Gdzie mamy jej szukać?
Ziomki, podlewaliście moje kaktusy?
Nie.
Kiedy mieliśmy to zrobić? Szukamy babki!
To po prostu dziwne, kwiaty są podlane. Kto mógł to zrobić?
Myślisz, że to babcia?
Może... Jesteście pewni, że ona jest zła?
Tak, zastawia pułapki, piecze bułki z gwoździami.
Wyłącza też telewizor i robi na drutach kolczaste swetry.
Nie rozumiem, dlaczego rodzice nic mi nie powiedzieli.
Może do nich zadzwoń i powiedz, że otworzyłaś drzwi. Poproś o pomoc.
Mam się przyznać, że otworzyłam drzwi? Nie zrobię tego.
No ale sami nie złapiemy tej babci.
Nie, nie pozwolę skopać sobie tyłka za wasze czyny. Nie wyjdziecie z domu, dopóki nie znajdziecie babci.